Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii. I tak, w dzisiejszym odcinku będzie to być może najtrudniejszy odcinek w całej historii serii, bo dzisiaj zajmiemy się walką z Empress of Light za dnia. A generalnie za dnia ona jest dosyć, kurwa, ponoć trudna. I chyba jest w stanie cię zone-shotować, nawet chyba z takim gearem, jaki aktualnie mam. Więc no, będzie ciężko, raczej, więc udało mi się generalnie zdobyć legendarnego Zenita. Ale dosyć szybko go w ogóle dostałem. Jak zacząłem farmić sobie kaskę, no to zobaczcie tutaj, nie? Mam 11, 10 platynowych, kurwa, monetek. O tak o. I też podczas tego ogarnąłem sobie niebiańską skorupę, która też daje tam buffy do damage'a w miarę fajne i też mnie zmienia w wilkołaka w nocy i też są wtedy lepsze statystyki nieco. Więc no, także spoko sprawa. Tutaj mam w ogóle, kurwa, maskę. Maskę Moonlorda. Ciekawe, nie? No, więc generalnie tak. Trochę sobie pogrindowałem. <clears throat> Trochę jestem silniejszy. Mam tutaj 12 pryzmatycznych sieciarek. Bo raczej, kurwa, no może być różnie generalnie z tą otopanią. I sobie jeszcze weźmiemy potki. I w sumie weźmiemy wszystkie. Nawet jeśli one mi się wszystkie nie będą przydawały, to i tak sobie je wezmę. I to chyba tyle, no. Mam ikor, tu mam wściekłość. I jeszcze jakieś jedzonko sobie weźmiemy. I teraz jakie? Jakieś dobre. O, bekon. Dobra, i chyba tyle, no. I w ogóle tego, muszę wam powiedzieć jedną rzecz, że nigdy nie przesyłajcie do chmury swojego świata w Terrarii, bo ja przez przypadek klikłem ten guzik i mi się, kurwa, zresetowała wizja mapy, nie? Jak widzicie. Tutaj trochę sobie mapy poodkrywałem, ale no nie wszystko, kurwa. Więc XD. I też w ogóle sobie wyczyściłem tutaj Crimson i tutaj przyszły dwa ziomki, Piratek i Malarz sobie przyszli z powrotem. Więc to jest spoko sprawa. No. A więc tak. Czemu jest noc, a ja mam się bić z nią za dnia? Z Empreską. Otóż dlatego, że chcę jeszcze sobie trochę właśnie tych sieciarek nazbierać, żeby móc po prostu mieć jak najwięcej szans na walkę z nią. I też przy okazji sobie porozstawiałem te posążki bastetowe, które dają ci 5 defensywy więcej. Żeby być jak najbardziej tanki. Nie wiem, czy to przyda się jakoś bardzo, zobaczymy. Bo ja z Empreską za dnia się biłem tylko raz, ale to też nieumyślnie było. Więc po prostu chciałem ją odpalić i to była akurat taka pora dnia, że już gra myślała, że jest dzień.
No i mnie zajebała na hita, nie? Więc kurwa dosyć śmiesznie było. Dobra, za 30 sekund, minut w grze będzie ta godzina, gdzie będą się respiły te sieciarki. Generalnie one się respią, mogą się zrespić, dopóki nie będzie północ. Więc do północy kończymy nasze poszukiwanie, chyba idziemy do łóżka po prostu. I sobie poczekamy na dzień. Także lecimy. Uwaga, 3, 2, 1. 3, 2, 1. No, to teraz czekamy. Koniec imprezy w ogóle, jakaś impreza się zaczęła. Deszcz pada. A my sobie czekamy. <clears throat> Zobaczymy, ile nam wypadnie. Bo jak tam zacząłem sobie właśnie te farmić, te 12, to mi pierwszej nocy, jak zacząłem to robić, tam chyba 3 noce sobie pofarmiłem te, to mi chyba z 8 czy tam 6 tego znalazłem. A następny to było tam właśnie kurwa mało, posucha była raczej. Więc no. Tak to jest. Randomowo. Losowo. Także sobie czekamy. I czekamy. Ale czy się doczekamy? No i właśnie, jestem teraz wilkołakiem. No i też w ogóle, no właśnie, nie wiem, czy to mówiłem na poprzednim odcinku, ale no te skrzydła, nie skrzydła, tylko armor mi daje tą premię właśnie, żeby mógł zdaszować. Więc to jest sprawa. Ja nie muszę już mieć tego Ninja Geara, a on sobie poza dashem to nie ma nic ciekawego do zaoferowania, więc sobie wziąłem właśnie taki buildzik sobie zrobiłem. Czyli symbol wojownika ma 15% stat, jeśli chodzi o ataki w zwarciu, bo to jest największy boost, jaki może być. Taki czysty. No mam tutaj symbol niszczyciela, no bo jeszcze szansa na kryta jest wyższa. No i właśnie to, bo to ponoć jest bardzo dobre. Właśnie ta niebiańska skorupa. Spore staty daje. Dokładnie nie wiem ile, ale wierzę wiki. Wierzę ludziom w tej kwestii. No i kurwa, no zrespi się jakiś? Czy to latać nie powinienem? Nie wiem. A może tak postoję w miejscu chwilę. I teraz idziemy. Wreszcie przypał, nie? Ani jedna się nie zrespi. Też one się mogą respić, kurwa. Jak sobie biegałem, to na przykład tutaj jedno było. Sieciareczka. Więc no. XD. No to sobie idziemy. No i kurwa, no już dwie godziny zostały tylko w grze. A sieciary nie ma.
No to już się grzyb zaczyna, no. Bo jest tutaj dosyć blisko ten biom. No siema, chłopaki. No i kurwa, no. Naprawdę? No chyba naprawdę, no nie będzie. Tylko 12 prób będziemy mieli dzisiaj. Więc zobaczymy, no czy wyjdzie nam to. No liczę, że się uda, ale może się nie udać po prostu. No, mam jakieś... Chyba nie mam lepszych rzeczy. No, tak patrzę w ekwipunku, ale... No została ostatnia godzina. Jakieś się mogą zrespić te gówniaki. Ale coś mi podpowiada. O! Jest! No i tutaj sobie właśnie śmiga. Także bierzemy siateczkę i mamy ją. Dobra, przynajmniej jedną zdobyłem. <clears throat> Także spoko. Ale byłoby trochę śmieszne, jakbym za pierwszym razem już tą ujebał. Oj, ten człowiek szlam się w ogóle respił. Nie wiem, czemu on się respi. A też jak właśnie sobie farmiłem, to mi się zaczął respić. Tam kilka razy go najebałem, więc no. Taki ziomek. O, i znowu. Siema. Dobra, ale chyba już się nie zrespi żadna sieciarka, niestety. No niestety. No. Dobra, no to w takim razie idziemy spać i czekamy na dzień. Tak o 6 chyba odpalę tą imprezkę. Więc no. 6 przed południem musi być. I lecimy wtedy. Nie wiem, o której się zaczyna dzień dokładnie. Może o 4:30 się zaczyna według gry. Ale dla pewności chcę, bo tego, muszę generalnie tą imprezkę napierdalać tylko za dnia, żeby była szansa na dropnięcie, znaczy szansa, żebym dostał terraplizmę. Bo jeśli ją zacznę, jeśli ją chociaż trochę będę bił w nocy, to już kurwa nie ma, już nie dostanę terraplizmy. Przecież no terraplizma nie jest mi tak potrzebna, bo ja gram wojownikiem, melasem, ale tak, żeby mieć achievementa po prostu, takiego achievementa osobistego. Dobra. Także chwileczkę jeszcze poczekamy i zaraz wypierdalamy na walkę.
Dobra. Także uwaga, uwaga. Lecimy tutaj. I to będzie naprawdę coś. No kurwa, no nie wiem, co to będzie, nie? Zobaczymy. Także czekamy, aż wybije godzina 6. I tutaj zejdę trochę w dół, żeby halo był. Żeby mi się nie zdematerializowała. Ten lacewing sieciarowy chłopek, chłop. Sieciarka to w sumie bardziej, no. To ona, a nie on. Kurwa, ty. Dobra, to co? No to klikam B. Respię ją i mamy za dnia. Także uwaga. O kurwa. Czekaj. O ja pierdolę. Dobra. Ja... <laughs> Dobra, kurwa, nic nie było, nie? Co do chuja, mamy Terra Prisma odblokowana. <laughs> Za pierwszym razem. Zbyt się mocno przygotowałem. Dobra, XD, to jeszcze raz ją najebiemy. Kurwa. Tu gdzieś? Tak, tu gdzieś. Ja pierdolę, nie. Ja nie wiem, no jak? I mamy ten trofeum w ogóle. Kalejdoskop. No właśnie. Czemu to ma większy damage? A to też jest przywoływana istota. Dobra. To jeszcze raz ją najebmy. Ostatni raz. No powiem szczerze, no zbyt mocno się przygotowałem po prostu. Gdzieś tu. Opa. O, właśnie! Widzicie, nie? Na hita mi ściągła. Nawet z takim, nawet z całym, kurwa, ulepszonym z endgame'owym armorem. I chyba mam najwięcej defensywy jak... No, z prawie największą defensywą w grze. Także widzicie, nie? Bo tam jeszcze dałoby się na przykład wardinga wszędzie ustawić tutaj, żeby miał plus 4 defensywy. To mógł mieć trochę więcej, ale i tak już jest tutaj blisko. Dobra, więc najebałem 3 razy empreskę. Za dnia mamy Terra Prismę, <clears throat> XPP, XDD. Zobaczmy w takim razie, jak ta broń w ogóle działa.
Na przykład pójdźmy, nie wiem, tutaj gdzieś. Kurwa, w sumie po co ja... O, tej golema zobaczymy. Okej. No taki kompanion mój, można powiedzieć. O kurwa, ty. Klikłem poza monitor. Halo? Dobra, działa. Wszystko działa. Nie, że tak można. Dobra, no cóż, no ja nie wiem, no. Ja mam też tęczowy kursor. Sprawdź, że twój kursor przyjdzie... Ha? O, mam kolorowy kursorek. Tak o. No i zajebiście. A są jakieś staty dodatkowe z tego? Nie. To jest po prostu przedmiot wyglądu. No to mamy w takim razie tęczowy kursor. I tak. Też tutaj zacząłem sobie kopać przy okazji dziurę. Znaczy, no skopałem całą dziurę do piekła. No tak wiecie, nie? Po masku tutaj. Też nie widzicie, co tutaj mniej więcej się dzieje. Bo mapy no nie ma, mapa się rozjeba. I też sobie zrobię tutaj teleporta, który jest przy właśnie śniegu, przy biomie śnieżnym, przy pylonie, żeby móc sobie w miarę szybko tutaj przyjść, bo się napierdałem właśnie z tymi kultystami. Nie będę się z nimi bił, bo nie ma po co. Dobra, no kurwa, cały plan odcinka został zrobiony, no ja pierdykam. Się tepnijmy w takim razie ten. I sobie postawmy gdzieś to trofeum. I tak, wiem, widz mi pisał, że właśnie, kurczę, nie mogę tego przy drzwiach stawiać, bo wtedy drzwi się nie otwierają. Więc nie wiem, gdzie to teraz postawić, niestety. On sobie dobuduje może domek. No w sumie. No nie wiem. Że najpierw to wszystko wyjebmy mniej więcej. Co się da wyjebać, o tak o, to sobie wyjebmy. A teraz tutaj boss prepik. I wypierdalamy te poteczki. No tutaj narzędzia, proszę bardzo, Terra Prisma, Kalejdoskop, sztandar rozgniewanej chmury. Że coś takie coś mi dropło. Intensywny i mam też wózek górniczy. No już ten wózek górniczy posiadam, więc go to mogę, nie wiem, wyjebmy go do kosza po prostu. No. Także tak. XD. A jeszcze to wyjebę. Tutaj. Dobra. Też to jest sobie, jeszcze bym chciał poustawić trochę ten... No nie, to tu, to tu, dobra. Coś takiego. I co jeszcze bym mógł zrobić? <clears throat> Plan odcinka główny został zakończony.
A właśnie! Jest jeszcze jedna rzecz, którą bym mógł zrobić, ale nie wiem, czy dzisiaj. Mianowicie Torch Goda. A czym jest Torch God? Może... Kurwa, nie wiem, czy teraz. Albo w sumie dobra, robimy teraz Torch Goda. Generalnie Torch God to jest coś takiego, jak 100 pochodni obok siebie postawisz, zaczną ci one napierdalać i jak uda ci się to przetrwać, to dostajesz chyba jakiś bonusik, jakiś bonus do statystyk chyba, tam szczęście, błogosławieństwo jego. No, więc zrobimy to. Też przy okazji sobie troszeczkę poczyścimy świat z Crimsona. Albo nie, jeszcze mam lepszy pomysł. Nie będziemy tego robili, tylko zrobimy sobie, spróbujemy sobie złożyć, przygotować się pod questa takiego, jakim jest wyczyszczenie świata z Crimsonu i z Haloa. Czyli jak pójdziemy sobie do Driady, która jest tutaj, możemy sobie zobaczyć status właśnie. No, 15%, bajkowa, 23% szkarłatu, mam dużo pracy, więc no. Generalnie możemy to, tym się zajmiemy w takim razie. I tak. I jest taki fajny item. Kurwa, w ogóle tyle sztab, tyle luminitów zebrałem, bo farmiłem Lorda. Chyba się napierdalałem z tym chłopem 15 może razy. Ja na pewno w piku to miałem 12 przywoływaczek na niego, więc generalnie no było dosyć grindowane, a i tak niekonieczne to było. A sobie zrobiłem w takim razie to wszystko na sztabki. Jasny gwint. O kurwa. Prawie 500 sztabek mamy tego. I pójdziemy sobie tego ziomka. Też mogę co zrobić? Wiadro blasku. I bezdenne wiadro. No nie wiem. W sumie to przyda się mi. Ale to nie o to mi chodziło. Chodziło mi właśnie o ten. Osłonę świdra. I tak. Osłona świdra to wymaga po 40 z każdej z tych rud. Widmowej sztabki, piekielnego ognia, meteorytu. Dobra. Bo spróbujemy pozbierać trochę, żeby móc to zrobić, skrafcić. Bo generalnie ten świder jest zajebisty po prostu. Zobaczycie zaraz. Jak go zrobię, to zobaczycie. Więc tak, to sobie już ustawię w ekwipunku po 40. Albo nie w ekwipunku, a u niego. Żebym potem mi się nie włożyło, jak kliknę ten guzik. No to tak. Piekielnego 40. Meteorytu 40. A ja mam meteorytu 40? Może być różnie.
To ja chyba nie mam meteorytu w ogóle. LOL. A widmo, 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 widmo. Potrzebuję ektoplazmy. Kurwa, gdzie jest? Nie mam ektoplazmy? Pierdolisz. Jak nie będę miał, to mam tutaj, dobra. 4, a to potrzebuję bo 20? 40 chyba. Nie pamiętam dokładnie ile, ale w sumie mogę zobaczyć. Bo tak. Chloroptyt. Grzybielnicza. Zobaczmy, ile to się ten. No, czyli potrzebuję 20, dobra. I też kurwa 40 tego. To w takim razie idziemy pokopać trochę. Trochę sobie pokopiemy. Naprawdę nie mam meteorytu, to jest pojebane. Ale no w sumie nie był mi potrzebny tylko raz mi był potrzebny ten meteoryt. No nie mam, no niestety. Jestem biedny. A więc tak, jeszcze mogę sobie tutaj wziąć blok obsydianu. Tylko czy ja tu mam blok obsydianu? Kurwa, ty naprawdę nawet obsydianu nie mam, taki bidny jestem. Pierdolisz, no. A może gdzieś indziej go włożyłem, na przykład tu? Kurwa, ty jest, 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 jest. Ale sobie zrobimy z tego maleństwa 40 tych sztabek piekielnego ognia, żeby już mieć. Czyli 3 dyszki. A no, uda się, na spokojnie. I jeszcze sobie dorobię trochę grzybielniczej. Te dwie sztabki, bo tylko tyle mogę. I będę potrzebował tak. <clears throat> Szybka matma. 20 ektoplazmy, czyli potrzebuję 16 nafarmić. No tutaj, tu. 6 tej zielenicowej. I potrzebuję tego, no właśnie, dobra. To w takim razie idziemy sobie tam, gdzie meteoryt spadł i chyba powinien widzieć na mapie, nawet jak już o tutaj właśnie się wyjebał. Tylko właśnie gdzieś jeszcze, tylko tu. No tylko tu jest, o nie, tu też jest. Teraz gdzie idziemy? Do Crimsonowa, tu idziemy. Sobie będę mógł sobie na przykład ten pośmigać na tym. I powiedz mi, dobra, tu gdzieś. Po asfalcie mogę sobie pośmigać. A i kopiemy, no, po prostu. A niestety mnie biją. A dobra, ale przeżyję, nie? Wykopiemy sobie drugą, taką trochę tego meteorytu. Nie muszę wszystkiego kopać, też nawet nie chcę. Żeby mi czasem meteoryt nie spadł kurwa na chatę moją, bo to się może stać, słyszałem. Dobra, tyle wystarczy chyba. I także robimy sobie 40 sztabeczek.
Proszę bardzo. Dobra, to mamy zrobione. Czas teraz na odłożenie tego i wyjebanie bota. To w takim razie teraz pójdziemy sobie ektoplazmę nafarmić. A to się robi w bardzo prosty sposób. Wystarczy iść do dungeona. Tutaj się przywitać z ziomkami. Siema kultyści. O kurwa, nie bij się! Ja nie chcę się bić z kultystami. Ja nie chcę eventu lunarnego odpalić. I tak, no dungeona mam nieodkrytego niestety, bo ten... Przez tą jebaną chmurę, nie? Więc tak widzowie, byście kiedykolwiek chcieli sobie przesłać na innego kompa swój świat, swoją postać, to po prostu prześlijcie z dokumentów MyGames i tam macie folder Terraria, po prostu tego wjebcie. Po to samo miejsce, to będziecie mieli wszystko. Ja tak za pierwszym razem zrobiłem i no. No i tyle. W ogóle mam kluczowe cięcie. Trochę jak Keyblade to wygląda. Bo nie był wzorowany na nim. Keyblade z gry... Jak to się nazywało? Kingdom Hearts, no. No takie nawiązanko, nie? Dobra, tutaj sobie ektoplazmę zajebię. Że duchy tu mam, bo kurwa trochę mi się poumierało w tym dungeonie. Ale już nie. Dlaczego pojebany, że ten Zenit może bić przez ściany. I kurwa mam praktycznie ręcz. No jest tak, może bić z takiej odległości jak no jak ekran jest wielki, nie? To jest spoko sprawa. A właśnie, mogę to w sumie porozpierdalać. W ogóle fajne jest to, że widzę kabelki, bo mam ten właśnie schemacik. To jest kultysta? No dobra, nie? Niechaj będzie ten kultysta. Mogę otworzyć? Nie mogę, ale to jest pusta skrzynka. Także lol. No to już nie mogę, bo jest zamknięte, dobra. Też w sumie mądre byłoby zrobienie... Już mądre, no aktualnie to już nie jest mi aż tak potrzebne. Zrobienie sobie po prostu kurwa faremki w dungeonie. I bym nie musiał kurwa tak biegać jak debil. Ale nie ma już chyba po co. No już jestem w takim momencie gry, że takich optymalizacji nie trzeba robić raczej. Raczej, mi się tak wydaje przynajmniej. No.
Także tutaj na spokojnie. Ja sobie biegam i kurwa nic nie ma. Niebieskie pochodnie, wow. Dobra. Kurwa, no nie ma tej ektoplazmy. Czy ektoplazma z wrogów dropi? Może zrobić taką dziurę jebitną? No nie wiem. Już nie pamiętam dokładnie właśnie z jakich to w sumie mobków dropi. Czy to z każdego mobka, czy to z niektórych ta ektoplazma dropi. Więc tak se łażę po prostu i no, co wpadnie, to wypadnie. No. Także no. Dobra. No i ten olej o komandosie to jest najebany. Czy ja serio klucza żadnego nie dropłem? Ty jaja robisz. No nie dropłem klucza. XD. Ja pierdolę. Nie, no jebana muszla. A, czekaj. No dlatego się nie ma tych rzeczy w ekwipunku na głównym slocie. No wypierdalać. Nie biję się z kultystami, nie dziś. O, jest ektoplazma, dobra. Tak jeszcze sobie z dwie zdobędę. I bo myślę, że możemy zakończyć ten odcinek. I myślę, że chyba resztę rzeczy sobie po prostu pogrinduję, na przykład chloroptyt, bo to trzeba, kurwa, chyba 100, 100, 120 chloroptytu chyba? Ogólnie. Żeby móc sobie skrafcić właśnie tego drilla. Więc no, jest to dosyć dużo. A raczej to po prostu będzie się jakby składało do tego, że po prostu wypiję poteczkę Spelunkera i będę sobie śmigał po dżungli i kopał. Także no. Także nie jest to coś, co musicie widzieć, moi drodzy. Też to już jest coś, co widzieliście. Bez tej potki nawet. Więc no. Także tak to jest. Ja tu już sobie troszeczkę śmigam, chociaż już zebrałem tej plazmy. Plazmy. Tyle. No jeszcze jeden chłop. Jeszcze jedna ektoplazma. Dawaj. I jeszcze jedno. I jeszcze jeden.
Jeszcze jeden? Może nie. Nie wiem, dobra, chyba jebać. Dobra, tepamy się w takim razie z powrotem. A zobaczę jeszcze w takim razie na szybkości, czy nie mam na przykład jakiejś tej sztabki właśnie. Chyba nie mam, bo jedyne, czego wykorzystywałem, to właśnie tą sztabkę, kurwa, duchową. To do tego, żeby po prostu móc sobie skrzydła zrobić te widmowe. Bo chyba ten właśnie set, co się robi z tego, to jest dla maga, a ja nie grałem magiem po prostu. No i tyle. Dobra. Więc to było na tyle w tym odcinku. No wyszedł trochę XD. Myślałem, że będzie trudniej. Ale no widać, no kurwa, jak się przygotujesz dobrze, że to wszystko jest łatwe. Nawet najtrudniejszy boss, którym jest prawdopodobnie ta imprezka właśnie za dnia. Ale tylko dlatego, że po prostu one shot, znaczy no one-shotowała po prostu. No to jest największy jej problem. Ale no cóż. Także no. To by było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku prawdopodobnie zajmiemy się czyszczeniem świata. Może zobaczymy Torch Goda. Się tym zajmiemy. I w sumie seria, przynajmniej ta z Terrarii, będzie zakończona. No. Bo już tutaj raczej do roboty nic ciekawego nie ma. Ale no, więc tak to na razie wygląda. Więc to było na tyle. Jak mówiłem. Jak Ci się podobało, to daj łapkę w górę. Subskrybuj, być na bieżąco z filmami. No i zostaw jakiś spoko komentarzyk. I widzimy się jutro o godzinie 16. Także trzymajcie się ciepło. No i papa. Papa, elo, do zobaczyska, no. Nara. Pa, pa, pa. No, pa, pa.